Cześć, z tej strony Łukasz Cichocki. W tym nagraniu pokażę Tobie moje działania we wrześniu w projekcie Ekspert Afiliacji, w projekcie bez wkładu, bez inwestycji, w którym również Ty możesz działać, jeśli jesteś osobą początkującą lub też chcesz dopiero zacząć swoją przygodę z zarabianiem w internecie. Zaczekaj do końca tego wideo, gdzie pokażę Ci, jak również Ty możesz z nami być, a teraz zobacz sobie, czy w ogóle jest to coś dla Ciebie. Udostępnię Ci ekran mojego komputera, tak żebyś widział, na czym pracowałem i ile kasy finalnie za to otrzymałem za cały miesiąc. Zobacz, wczoraj jeszcze przed północą wrzuciłem na nasze tajne forum, na którym również Ty możesz być, 224 wnioski, screena z 224 wniosków, które sklepałem, natomiast to było o 23:25, a do północy te wnioski klepałem, w związku z tym teraz zobacz, ile finalnie tych wniosków było. O co z tymi wnioskami chodzi, jak to jest rozliczane, to za chwilę powiem, kiedy będę już to liczył. Także słuchajcie, przechodzimy sobie do pierwszego programu. Był to program partnerski eBroker Partner. Zobacz, że jest wrzesień zaznaczony, wnioski wysłane, tak, od 1 do 30. Zjeżdżamy sobie na sam dół, są to same CPS-y, czyli wnioski, za które otrzymujemy no, około tych 100 zł, często jest to więcej niż 100 zł, dokładnie tłumaczę to w projekcie. Zobacz, 159 wniosków wysłanych, wpiszę sobie to od razu w kalkulator i będziemy to liczyć. Ok, kolejny program Comperia, tutaj wniosków miałem wysłanych, zobacz, 22, także dodajemy sobie 22 wnioski i program M2M, gdzie tych wniosków było 44. Ja wczoraj wrzucałem screena, że mam 43, ale przez te pół godziny jeszcze udało mi się jeden wniosek doklepać, także 44 i to mnożymy sobie, słuchajcie, to mnożymy sobie razy 100 zł. Dlaczego tak? Ponieważ czasem jest 150, czasem jest 200 nawet, czasem jest 80, średnio te 100 zł wychodzi. To jest 22,5 tysiąca złotych za miesiąc pracy. Nie jest to praca ciężka, jest to praca przyjemna, jest to praca, która daje mi mega satysfakcję. Uwielbiam po prostu to robić. Ludzie, którzy ze mną działają już od 4 lat, to jest ponad 3000 ludzi już teraz bezpośrednio poleconych do tego programu. Ci ludzie wiedzą doskonale, że ja mógłbym to robić za darmo, tak bardzo tę pracę lubię, ale oczywiście i takie wynagrodzenie jest bardzo miłe. Jest to jeden z wielu programów, w których działam, jeden z wielu projektów. Dlaczego akurat mówię o tym projekcie? Ponieważ bardzo, bardzo uwielbiam pomagać osobom początkującym, osobom nowym. Wiem, że taki mentoring od samego startu bardzo wiele daje. Ja sam, kiedy byłem początkujący, to mentoring był tym, co właśnie dał mi te mega efekty, dlatego teraz ja wychodzę z pomocną dłonią do Ciebie i również Tobie mogę pokazać, w jaki sposób takie wyniki osiągnąć bez wkładu i bez inwestycji. Jest to bardzo istotne, jest to szalenie istotne dla osób początkujących, które chcą sobie najpierw tylko spróbować dorobić, być może pracują już na etacie, być może jeszcze są na studiach, ale chcą już powoli zacząć budować jakiś dodatkowy dochód właśnie z internetu, szczególnie w tych szalonych czasach. Oprócz tego, co tutaj Tobie pokazuję, to w samym projekcie Ekspert Afiliacji otrzymuję również wynagrodzenie z sieci partnerskiej, czyli z poleceń, które robię do tego programu, oraz z tak zwanych konkursów. Konkursy, czyli za ilość konkretnych sprzedaży jeszcze dostaję ekstra bonus. Natomiast nie będę tego tutaj dodawał, ponieważ tak jak widzisz te 22,5 tysiąca złotych, nie wszystkie te wnioski zostaną rozliczone. Natomiast jeśli dodam sobie do tego konkursy, sieć i tak dalej, no to akurat się wstrzelimy w ten wynik. Czy to jest dużo, czy to jest mało? Odpowiedz sobie sam. Jeśli jest to dla Ciebie na tyle satysfakcjonujące, że chciałbyś spróbować i od razu mówię Tobie, że osiągnąć taki wynik w pierwszym miesiącu jest bardzo trudno, jest bardzo trudno. Sam dochodziłem do 200 wniosków po paru miesiącach dopiero, w parę miesięcy, więc w pierwszym miesiącu mogę Tobie pokazać, jak zrobić 60-70 wniosków. W drugim miesiącu 100 wniosków z moją pomocą jesteś w stanie już zrobić, czyli umawiamy się, że w pierwszym miesiącu zarobisz około 3-3,5 tysiąca, w drugim miesiącu już będzie to 5 tysięcy i później, jeśli się na maksa zaangażujesz i będziesz faktycznie robił to, co ja pokazuję Tobie, no to tą dychę jesteś w stanie osiągnąć. Nie jestem jedyną osobą, która osiąga takie wyniki, jest nas wielu w tym projekcie. Dołącz, przekonaj się, nic Ciebie to nie kosztuje. Jeżeli byś chciał spróbować, dołączyć, sprawdzić się, zobaczyć, co my tutaj robimy, no to wejdź sobie na stronę ekspertafiliacji.pl, przeczytaj sobie i dołącz, zarejestruj się w programie partnerskim M2M. Jest to pierwszy program, który poznasz, który nie wymaga od Ciebie żadnej inwestycji na start. Jeśli ktoś kiedyś mówił Tobie, że żeby dołączyć do tego programu trzeba coś zapłacić, to dobrze, jeśli zapaliła Ci się jakaś tam lampka ostrzegawcza, jeśli nie i wpłaciłeś, straciłeś, odezwij się koniecznie do mnie, u mnie zarobisz bez wkładu, bez inwestycji. Po prostu sobie wejdź na tą stronę, zarejestruj się i daj mi znać albo na Facebooku, albo na YouTubie, na Instagramie, gdzie tylko jesteś, gdzie możesz mnie znaleźć, to tam odezwij się do mnie, to może być nawet blog. Ja wprowadzę Ciebie tutaj tak, żebyś od samego początku zaczął osiągać niesamowite wyniki. Dzięki wielkie, że wysłuchaliście tego nagrania do końca i życzę Wam sukcesów w kolejnym miesiącu. Już ten miesiąc się zaczął. Mam nadzieję, że również będzie dla Was owocny, tak jak poprzedni. Pamiętajcie, kochani, tutaj mówię już do wszystkich tych, którzy ze mną współpracują. Nieważne, Nie patrz na to, czy ktoś jest lepszy od ciebie, ty postaraj się być lepszy od samego siebie z miesiąca poprzedniego. Także jeśli ja miałem ponad 200 wniosków, to w tym miesiącu będę celował w 250, a może nawet w 300 wniosków i wy również pamiętajcie o tym, żeby dawać sobie te górne, naprawdę górne pułapy na maksa, tak żeby mając taki ogromny cel osiągnąć przynajmniej przyzwoity rezultat. Dzięki wielkie za obejrzenie tego nagrania do końca. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, skomentujcie i subskrybujcie koniecznie mój kanał na YouTubie po to, żeby nie uciekło Wam żadne nowe nagranie. Dzięki wielkie, trzymajcie się, cześć.